Lotnicza historia Polski. Na trasie rajdu generała Zagórskiego. 15 lipca o 13:00 piloci zespołu majora Juliusza Gilewicza szykowali się do odlotu do Hiszpanii, ale powstrzymał ich telegram generała brygady Włodzimierza Zagórskiego, który zapowiedział zmianę trasy lotu i skierowanie się na wschód. 16 lipca generał brygady Włodzimierz Zagórski dotarł samochodem do Pau, gdzie przejął Poteza 15 kapitana Józefa Wojciechowskiego. Z Paryża do Lyonu przeleciały natomiast pozostałe czwórki polskich samolotów. Lotnicza historia Polski.